W dzisiejszym odcinku omawianą liczbą będzie liczba dwanaście. Zapraszam do oglądania. Osobiście jestem ciekawy, z czym dla Was kojarzy się liczba dwanaście, a ja chciałbym przedstawić moje skojarzenie z liczbą dwanaście. Podchodząc do omawianych skojarzeń, podchodziłem w taki sposób, że kiedy pomyślałem o jakiejś liczbie, to z automatu skojarzenie, które przyszło mi na myśl, tymi skojarzeniami się z Wami dzieliłem. Nie przygotowywałem zbyt specjalnie jakichś bardzo wymyśl-, wymyślnych skojarzeń, ale moje osobiste skojarzenia i zachęcałem i zachęcam też Was do tego, żebyście Wy dzielili się w komentarzach osobistymi skojarzeniami z liczbami, które omawiamy. Tym razem będziemy omawiać skojarzenie, którym chciałbym się podzielić, które jest związane z liczbą dwanaście. Dla mnie liczba dwanaście kojarzy się z dwunastoma koszami pełnych okruszyn, które zostały zebrane po pewnym cudzie, który dokonał Jezus, związany z rozmnożeniem chleba. Podczas jednego dużego zgromadzenia, które odbywało się poza miastem, poza miejscowościami, w których można było kupić chleb, wieczorem, kiedy kończyło się zgromadzenie, kiedy skończyło się spotkanie, Pan Jezus Chrystus zaproponował swoim uczniom, aby nakarmić uczestników tego spotkania. I okazało się, że chleba było za mało, aby dla liczby pięciu tysięcy osób udzielić gościny. I Pan Jezus podjął decyzję, że z tego, co mają, czyli z tych pięciu chlebów i kilku rybek, rozmnoży, pobłogosławiwszy, podzielił to i dzieliwszy to, dawał uczniom swoim, którzy przekazywali dla tego ogromnej liczby osób. I kiedy posiłek się zakończył, to Biblia mówi, Ewangelia Mateusza, rozdział czternasty, dwudziesty werset mówi: i wszyscy jedli i byli nasyceni i zebrali z pozostałych odrobin dwanaście pełnych koszów. A tych, którzy jedli, było około pięciu tysięcy mężów, oprócz niewiast i dzieci. Zebrano po posiłku dwanaście okruszyn pełnych koszów. I tak się zastanowiłem, po co? Dlaczego? Jaki był to cel tego, że Pan Jezus z pewnością kazał swoim uczniom pozbierać te okruszyny i z tego było dwanaście koszów. I kiedy tak rozmyślałem o tym, przyszła dla mnie taka myśl. To było dla autentyczności tego cudu. To był jak, jak taki dokument, który przedstawił uczniom Pana Jezusa Chrystusa autentyczność i rzeczywistość dokonanego cudu.
który miał w przyszłości posłużyć także uczniom jako świadectwo tego, czego dokonał Jezus Chrystus. Drodzy, bo kiedy by tak roznosili chleb, to nie mogli stwierdzić, kto zjadł, a kto nie zjadł. I mogli mieć wątpliwości co do tego cudu. Ale kiedy zebrano dwanaście pełnych koszów chleba, okruszyn chleba, to nikt nie ma wątpliwości, że miał miejsce wielki cud, ponieważ zebrano więcej niż rozniesiono. Zebrano więcej niż zanim Pan Jezus to rozmnożył czy podzielił między tymi, którzy jedli. Autentyczność. Liczba dwanaście kojarzy się dla mnie, ale przedstawia ten obraz autentyczności i rzeczywistości. Biblia, Pismo, wszelkie cuda, wszelkie dzieła, które dokonał Jezus, one mają swoje, swój dokument, który zapisany jest w Biblii, w Ewangeliach. Można to sprawdzić. Jest to autentyczne, jest to rzeczywiste. I dlatego osoba Jezusa Chrystusa zasługuje na naszą wiarę. Później była pewna sytuacja, kiedy uczniowie rozprawiali, że nie mieli chleba, to Pan Jezus wrócił do tej sytuacji i mówi, czy pamiętacie, ile koszów żeście zebrali z tamtych pięciu chlebów? Czy pamiętacie? Dlaczego dalej wątpicie? Dlaczego macie pewne wątpliwości co do mojej osoby, co do działającej łaski, byśmy powiedzieli dzisiaj współcześnie naszym językiem. Drodzy przyjaciele, liczba dwanaście kojarzy się dla mnie oczywiście z historią o rozmnożeniu chleba i zebraniu dwunastu koszów, ale przede wszystkim jest to dla mnie obraz autentyczności i rzeczywistości Bożego Królestwa, Bożej chwały, Bożych cudów, Bożych dzieł, a przede wszystkim ofiary naszego Pana Jezusa Chrystusa, która jest autentyczna, która jest rzeczywista, która przynosi dla nas zbawienie i pokój z Bogiem, zapewnia nam przyszłość w Bożym Królestwie. Niech będzie Bogu za to chwała. Chciałbym nas wszystkich zachęcić właśnie do tego, żebyśmy pogłębiali tą autentyczność tej wielkiej, tych wielkich wydarzeń związanych z osobą Jezusa Chrystusa dla naszego zbawienia, dla naszego pokoju, dla naszej nadziei. Zostańcie z Panem Bogiem.